Chcielibyśmy Państwu złożyć życzenia. Życzenia, które będą dotyczyły bardzo trudnego czasu, bardzo pięknego czasu, bo okres świąteczny jest czasem przepięknym, najpiękniejszym, jeżeli chodzi o wspomnienia, jeżeli chodzi to, co nas czeka za jakiś czas. Chcielibyśmy Państwu powiedzieć, że ja osobiście życzałbym Państwu świąt przede wszystkim zdrowych. Z uwagi na tego świrusa, który, proszę Państwa, powoduje to, co powoduje i to, że musimy mówić do komputera, a nie do Państwa bezpośrednio. Zdrowych, zdrowych jeszcze raz Państwu i osobom bliskim i wszystkim nam, tego, żeby te święta były zdrowe. I drugie życzenie. Czas covidowy to czas ponury i w związku z tym chciałbym Państwu życzyć tych świąt bardzo wesołych. Bardzo, bardzo wesołych. Moja babcia mówiła, ach tam, nie martw się, jedz, pij, używaj sobie, jak już nie będziesz mógł, to nie będziesz tego robił. I w związku z tym to jest przekaz również z mojej strony do Państwa. Proszę Państwa, mamy święta. Nie wiadomo, co nas spotka tam 10 stycznia czy 20 stycznia.
No wymiar.
A do tego czasu, proszę Państwa, możemy jeść, pić, bawić się, cieszyć i róbmy to. Ja osobiście będę to robił, już uprzedziłem wszystkich swoich bliskich i żonę przede wszystkim, że tak mam zamiar w tym roku święta spędzić. I tego Państwu życzę. Myślę, że kolega również do tych moich życzeń się dołączy.
Ja oczywiście tak, wesołego wymiaru po świętach Państwu życzę i nawet chcę powiedzieć, że proszę Państwa, my specjalnie na Podlasie, ja się przeprowadziłem, pan profesor tam mieszkał, żeby mieć dwa razy święta, dwa razy Nowy Rok, bo...
Tak, to też prawda. To też prawda. Wszystko w dwójnasób, proszę Państwa, cieszmy się, bawmy się. To na pewno nam nie zaszkodzi. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, wszystkiego zdrowego i wszystkiego wesołego, tak?
A podatków się Państwo nauczycie, tak, to wszystkiego wesołego i też chcę Państwu powiedzieć, że oczywiście podatki były, są i będą i
To i takich nikt nigdy do końca nie rozumiał i tak nie będzie rozumiał.
zawsze jest tak, że będzie o czym mówić, przyjdzie nowy rok, to znowu się nowe rzeczy pojawią, COVID się skończy, to znowu się nowe rzeczy pojawią, a Państwo tak jak zawsze zrobicie wymiar, wyślecie decyzję i...
Jeszcze jedna rzecz, ja tutaj skopiuję to, co powiedział pan profesor świętej pamięci, profesor Król, żeby nas, proszę Państwa, żeby rządzący, którzy nami rządzą, proszę Państwa, to były na powrót osoby mądre, inteligentne i uśmiechnięte i żeby szkolący, którzy Państwa szkolą, byli tacy sami, czyli osoby mądre, inteligentne i uśmiechnięte.
No nie wiem, aż śnieg zaczął padać, jak pan profesor te życzenia zaczął składać.
Tego Państwu życzymy.
Pięknie, proszę Państwa, taka aura.
Tak. Może posiedzimy sobie w spokoju, proszę Państwa, tak przedświątecznie z godzinę. Co Państwo na to? Nie chce się? Nam też. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Do miłego zobaczenia na naszym przyszłym roku, na naszym kolejnym szkoleniu.
W przyszłym roku. Dziękujemy.